Siemaneczko, moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kacper, witam was w challenge'u, a zarazem maratonie draftów na moim kanale. Widzę, że 50 łapek to nie był problem, więc podwyższamy próg do 65 z uwagi na to, że ostatnio szło wam to bardzo, ale to bardzo, bardzo szybko. To dziś podwyższamy próg łapek o 15, nie o 10, tak więc zapraszam do lajkowania i mam nadzieję, że zleci wam to tak samo szybko jak w poprzednim drafcie. Lecimy! Oczywiście draft, czemu zaczynam tak dziwnie, ponieważ żeton jest darmowy, odzyskany od jej, ponieważ tam dzwoniłem i upomniałem się o mój żeton. Jaki będzie draft? Będzie to draft youtuberów. Tourist Information napisał, bądź napisała: Kacper, dawaj następny draft według youtuberów. Czyli przed wybieraniem pozycji mówisz jakiegoś youtubera spośród 5 zawodników, wybierasz zawodnika, którego przypomina ci tego youtubera. Pamiętaj, zawsze musi być inny youtuber. Tak poza tym łapka w górę zostawiona. Tak więc rozpoczynamy i zanim wybierę sobie formację, potem pozycję, to już się zastanowię nad tym, kogo wybrać. Na sam początek lecimy z człowiekiem wargą. Patrząc na obecne włosy Messiego, przypomina mi człowieka wargę i to wezmę, dlatego wezmę Messiego, aczkolwiek, no tak, w sumie jeszcze ten zarost Messi. Kolejnym youtuberem, jakiego sobie dzisiaj zarzucę, będzie Sylwester Wardęga. Dobra. No i teraz tak jakbym miał patrzeć, no Sturridge mi Wardęgi nie przypomina, Rooney tym bardziej. Chyba tak Giovinco mi podchodzi pod Wardęgę. Z tych piłkarzy to bierzemy Giovinco. Kolejny youtuber to będzie Isamu X Pompa. A do Isamu przypomina mi najbardziej, bez urazy dla Isamu, ale rzuciłbym na niego. Taki trochę z tą fryzurą podobny. Oczywiście nie z kolorem skóry, bo tak Insigne to mi nie pasuje. Zbyt mały jak na Isamu. Dobra, kolejny youtuber, jakiego bym sobie zarzucił, to Patryk Rojo Rodziewski. Rojo. Dobra, lecimy. O kurde, Arturo Vidal. Ten uśmiech mówi wszystko. No to teraz Rock.
No kurde. To żebym sobie wybrał. Gdyby nie te długie włosy Pirlo, to bym się skusił. Ale albo Pjanic, albo Sousa. Tak najkrótsze włosy to ma kurczę chyba ten Sousa. Bo rok to ma tak troszeczkę, no, takie lotnisko bym rzekł. Bierzemy tego Sousa. Kolejny gracz, przepraszam, youtuber na mojej liście to Janson. Teraz będzie ciekawie. O Jezu, samych murzynów wywaliło. <laughs> Nie no, niemniej jednak Seul najbardziej przypomina mi, Saul przypomina mi najbardziej Jansona. Kolejny youtuber na tej liście to Kinetyk. Kinetyk, Kinetyk, jeszcze raz Kinetyk. Inaczej Wojtek z kanału Anatomia Food. Będzie to Philippe Coutinho. Tak troszeczkę mi przypomina. Stoper to Denitrozyniak. I jak widzę tego nażelowanego gościa, to od razu mi się Nitro kojarzy. Kolejny youtuber to United. Jeden z lepszych youtuberów nagrywających FIFA. Chodzi mi o umiejętności. I United tak troszeczkę trąci takim Ramosem, bym powiedział. Chodzi o włosy na głowie. Takie często ma takie długaśne troszkę. Albo Thiago Silva, aczkolwiek no bym tutaj postawił na Ramosa. Kolejnym zawodnikiem, youtuberem, myli mi się to strasznie, będzie Domanu. To będzie dopiero ciekawe, bo widziałem go parę razy na oczy i tak nie wiem dlaczego, ale albo Sulu, albo Medel. I teraz tak po dłuższym zastanowieniu myślę, że ten Sulu z uwagi na brodę. Kolejny youtuber będzie to Kamyk. Ach, chciałbym dać Neuera. Ale do Kamyka albo mi pasuje bardziej De Gea, albo Fachman. I teraz się zastanawiam. De Gea, niech będzie De Gea. Kolejny to Lachu, niech będzie. I kolejny bramkarz. No, gdyby nie ten zarost u Siriżu, A może Sirigu tak bardziej? Niż ten Deluxe. Żołądkowa Deluxe. Albo Romero tak. Romero bardziej bym rzekł. Uch, kolejny youtuber to niech będzie Dev. Sobie próbuję wszystkich przypomnieć po trochu youtuberów. I Dev mi tak bardziej przypomina Bellerina albo Godina. Maxwell ani no Bosingwa tak nie, no Bosingwa nie. Bardziej Godin bym dał, albo nie, Maxwell to... Kurde, ciężko tutaj stwierdzić, powiem wam tak, bo akurat jak się trafiają youtuberzy, których bym nie wymienił, na przykład teraz jakbym miał powiedzieć Lacha, to bym sobie wziął Bellerina, bo tak bardziej mi pasuje. Chodzi o ten wygląd, ale tutaj no zdecydowanie Godin albo Bellerin z tym Devem. Tylko że no Dev nie ma lotniska na głowie. Dobra, ten Bellerin niech będzie. No to teraz weźmiemy topową dychę. I do topowej dychy podobny najbardziej jest Juan Bernat, tak mi się wydaje. Tak z miejsca mówię. Aj, kurde mać, nie patrzę. Teraz niech będzie Mistrzu. <laughs> Hahaha, Piti. Zapomniałem się, że pierw miałem powiedzieć, a potem wyświetlić zawodnika. Kolejny niech będzie to... O! Natural. Tak jest. <laughs> I tak Natural z tymi swoimi włosami przypomina mi najbardziej Sterlinga, tego bolca. Dobra. Kolejny to będzie Izak. Piotr Skowerski. No i tak chciałbym powiedzieć, że to będzie Neymar, ale tak Izak mi trąci takim Bale'em albo takim Griezmannem. Teraz pytanie, którym? Tak troszeczkę Bale ma teraz takie dłuższe włosy, Izak ma taki zaczes, a Griezmann Bale raczej. Gimper. Huhuhu. I na Gibsona dałbym bakę. <laughs> Nie no, tak szczerze powiedziawszy to Coleman albo Krycha, ale chyba wezmę Colemana, bo innej opcji nie mam. Taki bardziej podobny. No dobra, teraz Mandzio. Dobra, zdecydowanie Ronaldo. Nie no, Mandzio to taki Otamendi albo Hulk. Raczej to pierwsze. Teraz będzie, niech będzie tak, Alien.
Zdecydowanie to jest Di Maria albo Felipe Luis. Mi Alien przypomina, ale tak bardziej Di Maria. Di Marią trąci. A i zapomniałem się i Graczol. Heh. Żadnego murzyna mi nie przypomina, ale najbardziej przypomina mi Van der Willa. Dobra, kolejny youtuber to może Koza z kanału Koza Sport. Tak sobie teraz wertuję w głowie. Jeżeli chodzi o te dredy, to najbardziej by mi Denisowa przypominał. No i ostatni, no to niech. A jeszcze do trenera muszę wybrać, no to jeszcze dwóch. No to teraz niech będzie... Też w sumie jakimś tam youtuberem jestem. Kacper TV niech będzie, czyli ja. <laughs> Dajemy. Oż w mordę. Zdecydowanie Nolito. Albo Candreva, no Nolito ma taki bardziej zarost pode mnie, więc Nolito. No i ostatni youtuber, jakiego sobie dzisiaj wytypuję, będzie to PLKD. I PLKD to będzie któryś z tych Anglików. Ten. Tak więc, moi drodzy, tak się prezentuje siła draftu, zgranie. Ja sobie to wszystko ustawię. No i oczywiście słyszymy się za sekundę. Moi drodzy, tak się prezentuje ten skład. Ja niestety wyczerpałem tyle, ile z niego mogłem. Mam nadzieję, że uda mi się coś tutaj ugrać, a jeżeli wam się spodobało, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie także o tym, żeby subskrybować kanał, żeby was było jeszcze więcej. No i oczywiście napiszcie w komentarzu, jaki chcecie kolejny draft. Pamiętajcie też, żeby zostawić te 65 łapek w górę i lecimy z kolejnym materiałem z challenge'u draftu w dzisiejszym maratonie. Lecimy! O kurczę, ale ma tempo z przodu. Rusza prawą stroną Messi, niestety się nie udało. Gareth Bale, Bale przy piłce, Bale i 1-0, ależ pięknie się złożył Gareth Bale. Coś nieprawdopodobnego, ależ piękna bramka w wykonaniu Walijczyka. No palce lizać, Gianluigi Buffon był bez żadnych szans.
I piłkę ma Neymar, nie, Messi, przepraszam, Messi, Messi! Ależ wybronił teraz Gianluigi Buffon. Cristiano Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo co zrobi? Ależ sobie tutaj wszystkich minął Ronaldo! O Jezu! Ależ fart. Nani. Luis Nani. On ma 5 gwiazdek sztuczek, nim można tutaj zatańczyć. Nani. Nani, próba bola Sifliku i łapie Gigi Buffon. Bale, oj, nieudana tutaj sztuczka, ale Bale, znowu Bale obok bramki. Koniec pierwszej połowy. Rzućmy okiem na statystyki. Czy rywal przeważał? No nie. Przeważamy. Piłka do Bale'a, Gareth Bale rozpędza się lewą stroną boiska, szybki berba spin do na niego. Ojej. Szkoda. Souza. Souza do Bale'a i Buffon łapie. Ale jest jeszcze Coutinho, Philippe Coutinho i mamy 2-0. Tego chyba już nie jesteśmy w stanie puścić. Piękny strzał Philippe Coutinho z dystansu. Ależ to przymierzył, no Gigi Buffon bez szans. No tutaj w ogóle błąd rywala. Jak on w ogóle mógł to tak podać? No ale cóż, piękna bramka. I mamy 2-0. Wybijają obrońcy. Oj, oj, oj. Ależ się tu rywal pomylił. Vidal! Mogło być 3-0. Coutinho do Vidala. Vidal, Arturo Vidal! Słupek, no nie! Jak to nie wpadło? Piłka do Bale'a, Gareth Bale. Rozpędza się Bale lewą, prawą stroną. Coutinho! Mamy 3-0. Po meczu. Po meczu już było przy 2-0, ale ta bramka podwyższa stan tego meczu i nie jest nam rywal w stanie tego tutaj wyrwać. Koniec meczu, wygrywamy ten mecz. Lekko, szybko, gładko i przyjemnie. Rzut oka na statystyki. Wygrany pierwszy mecz. Mam nadzieję, że w kolejnym pójdzie nam tak samo łatwo. Ohoj, ale skład. Dodam tylko, że rywale grają we dwójkę, co może być znacznie trudniejsze.
I już piłka do Cristiano Ronaldo. Cristiano! 1-0. No niestety, gra we dwójkę robi swoje. Ramos załamany. Messi, Messi nad bramką, o chłopie. Santa Cruz! Łoho! Modric. Luka Modric do Cristiano Ronaldo, ale zlagował. No nie, no. Ach, co za niefart. Bale. Aż tutaj na wślizgu powalczył chyba to Andre Gomes. Santa Cruz do Ronaldo, Ronaldo, czy będzie 3-0? Ronaldo! Ależ De Gea wyciągnął tę piłkę. De Gea wznawia Cristiano, ależ znowu zlagowało Ronaldo. Ronaldo, ależ oni tutaj sobie jadą ze mną jak z furą gnoju. Och, De Gea. Jeszcze laguje. I faul. Modric do Ronaldo, Ronaldo, ależ znowu laguje ten mecz, cały tak wygląda. Ronaldo, Messi, ależ De Gea tutaj wyciągnął. Nieprawdopodobne. Messi, przecięta piłka, koniec pierwszej połowy, no deklasują mnie rywale. Santa Cruz. Santa Cruz. Ależ sobie tutaj wymiata Messi, no niestety 3-0. Już jest po meczu, no ale kurczę. Grają we dwójkę i doją mnie jak chcą. A to się mi nie podoba. Vidal. Do Bale'a, Bale do napastnika i nie ma. Sterling, ależ te lagi mnie po prostu denerwują. Raheem Sterling. Jeden Berbaspin to za mało, ale jeszcze Sterling, co zrobi? No nie! To jest niemożliwe! Jeszcze spalony, trafił w Bale'a. Bale do Sterlinga, ależ teraz jedziemy tą lewą stroną. Sterling do Bale'a, Bale! No i brawo, łapie. To jest jakaś porażka. Santa Cruz. I znowu Santa Cruz. Santa Cruz! Poprzeczka! Łobo. Parejo. Pique. Messi. 4-0. Ach. Jest Coutinho, jest Bale. Bale do Vidala, Vidal, Arturo Vidal i mamy honorową bramkę, chociaż tym się można pocieszyć. No niestety rywale grają we dwójkę, tak jak zaznaczyłem na samym początku i bardzo, bardzo dobrze im to idzie. Zazwyczaj gra się na takich bardzo fajnie, ponieważ są w obronie, sami się gwałcą, a tu naprawdę rywale grają świetną piłkę.
Parejo jest tutaj. Aha, to <laughs> koniec meczu. 4-1 przegrywamy. Statystyki mówią same za siebie. Przejdźmy do paczek. Dostaniemy pewnie standardzik. Dokładnie. To nawet cena draftu chyba nie jest. No i co, zaczynamy od srebrnej paczki. Paczka srebrna, a w srebrnej paczce Kupsko. Złota paczka za 5K, a w złotej paczce Kupsko o nazwie Oriana. Paczka za 7,5 tysięcy teraz, a w niej kolejne kupsko zwane Tito. Ech. Moi drodzy, z mojej strony to tyle, a jeżeli wam się spodobało i chcecie zobaczyć ostatni draft, jakim będzie draft 11 kolorów, no to zapraszam do zostawienia 65 łapek w górę. Tak więc mam nadzieję, że uda wam się ten cel zrealizować. Piszcie w komentarzu, czy draft wam się podobał, czy chcecie kolejne drafty w przyszłym tygodniu. A jeżeli chcecie, to dziś około godziny 20, 21 zobaczę, jak wyrobi się z czasem, jak wrócę z meczu. Postaram się zorganizować jakiś stream, gdzie zagramy na pewno draft. Link do hitboxa macie w opisie. Dzięki za uwagę jeszcze raz. Pamiętajcie o łapce w górę i do usłyszenia w następnych odcinkach na moim kanale. Cześć!